Gdzie się szykujesz? Nie powiem. Na randkę. Na randkę się szykuję. Z kim na randkę idziesz? Zobaczycie. Czy to prawda, że tatuaże uzależniają? Tak, tak samo kolczyki. Dobra, nie wiem, czy tego dać więcej. Oj, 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 pięknie mi się to. Widziałaś Zebo na żywo? Tak, właśnie z nim idę na randkę. Szykujemy się na randkę z Zebo, moi drodzy. Przecież on w Katowicach mieszka. Kto? A przyjechał do mnie. Aha, Zebo, mój chłopak. On przyjechał do mnie do Warszawy. Idziemy na randkę.
Masza, czy my się według ciebie często kłócimy?
Co?
My się według ciebie często kłócimy?
Nie. Nie zgodzę, bo zanim byłam ze Stuu, to miałam jakieś dwadzieścia tysięcy obserwatorów. A dwadzieścia tysięcy to więcej niż dziesięć tysięcy. Mhm. Ale i tak mega dużo mu zawdzięczam. Nie, nie myślę o tym. Szczerze mówiąc, nie wyobrażam sobie mieszkania z kimkolwiek innym niż z Maszą. Samemu też sobie nie wyobrażam. dwadzieścia. Tyle co ja.